Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Może zwrócicie uwagę na to, jaki jest emblemat na tej świecy. Nabyłem ją parę lat temu w Marktl am Inn w Bawarii, gdzie urodził się Józef Ratzinger. No i tak po paru latach, gdy ta świeca stoi na jednej z półek w moim mieszkaniu, postanowiłem ją zapalić. Między innymi z szacunku do papieża Benedykta, ale też z powodu drugiego lutego, czyli Dnia Matki Bożej Gromnicznej, bo w przededniu tego święta nagrywam ten YouTube'owy odcinek. Jakby co, jeżeli oglądacie ten program przed niedzielą, to nie zapomnijcie o gromnicach, o świecy, by ją wziąć do kościoła i by była ona poświęcona. Z drugiej strony to wspaniały katolicki zwyczaj, że od początku naszego istnienia na ziemi, czyli od samego Chrztu Świętego, po naszą śmierć towarzyszy nam właśnie świeca. Zazwyczaj to jest właśnie gromnica. Oto jesteśmy światłością dla świata, palimy się ze względu na Chrystusa, który jest światłem dla całej ludzkości. To na tyle, jeśli chodzi o wstęp, ale myślę, że też ważny duchowy wstęp. Ten odcinek jest kontynuacją moich słów, jakie wypowiedziałem w przedostatnim odcinku YouTube'owym. Jeżeli ktoś z Was nie zapoznał się z jego treścią, odsyłam do niego. Tam analizuję na podstawie wywiadu wiceprezydenta Stanów Zjednoczonych J D Vance'a, czym jest Ordo Caritatis, że jest to miłość rozumna, która ze względu na to, że prawo naturalne stworzył Pan Bóg i ono jest priorytetem w hierarchii wszystkich praw, jakie nas obowiązują. Prawem naturalnym jest to, że jestem człowiekiem od momentu poczęcia po śmierć. Prawem naturalnym jest to, że ja oddycham. Także, także to, że istnieje grawitacja. Tu oczywiście troszkę przeginam filozoficznie, ale mam nadzieję, że rozumiecie, jakie jest moje przesłanie ostatecznie. Po wrzuceniu mojego YouTube'owego odcinka także na Twitter, czyli X, zobaczyłem, że mnóstwo katolików, którzy mają usposobienie jednak lewicowe, czasami boję się używać sformułowania lewackie, żeby dana osoba nie czuła się obrażona. Więc jeżeli kogoś to obraża, no to unikam tej definicji. Ale wielu katolików o usposobieniu lewicującym zaczęło zarzucać, że Ordo Caritatis jest przypominane po to, żeby chrześcijanie mogli uwypuklić swój egoizm. I powiem szczerze, czasami mnie na takie argumenty zatyka. Nie wiem, takie słowo <laughs> chyba istnieje. Oto ci katolicy z drugiej strony barykady tworzą sobie chochoła, z którym dzielnie walczą. To znaczy ktoś, kto przypomina o Ordo Caritatis, Wcale nie chcę podkreślać jakiegoś egoizmu, żebyśmy się zamykali na tych, którzy są obcymi. No, ktoś, kto imputuje tego typu jakieś wrażenia estetyczne, wydobywające się z duszy katolików trzeźwo myślących, jest właśnie tym, który dla utwierdzenia się w swoim lewicującym światopoglądzie dostrzega egotyzm i egoizm tam, gdzie go nie ma. Powiem jeszcze tak, że dosyć tego gadania, gadania, gadania. Każdy potrafi gadać i formułować jakieś szlachetne tezy. No ale jeżeli popatrzę na tych, którzy tak bardzo są otwarci na wszystkich migrantów, na wszystkich obcych i potrafią rzucać wersetami biblijnymi, oczywiście ja dostrzegam, że czynią to zazwyczaj w wykrzywionej interpretacji, no ale jak się im bezpośrednio zada pytanie w stylu, no ilu obcych ludzi przyjąłeś pod swój dach, mądralo? No dla ilu osób na przykład pracujesz, zarabiasz jakieś konkretne pieniądze, ilu osobom dajesz swoją wypłatę? No i wówczas ci wszyscy, którzy tak potrafią szlachetnie się przemądrzać, w praktyce okazają, okazują się miękkimi ludźmi. Jednocześnie dostrzegam coś takiego, że łatwo się mówi o miłości do tych, którzy są na całym świecie, bo zazwyczaj ci, którzy gadają takie slogany o miłości do wszystkich, ostatecznie nikogo nie kochają. Za tym kryje się właśnie jakiś, jakiś brak w doświadczeniu bycia człowiekiem, jakiś potężny egoizm. Łatwo się kocha wszystkich, no i później dostrzega się, że, że bardziej pielęgnują to osoby kotki, pieski. Ja przepraszam, że uogólniam, ale kiedy, kiedy katolik, kiedy chrześcijanin mówi o Ordo Caritatis, to kocha konkretami. Ja mam żonę, ja mam męża, ja mam dziecko, ja mam dzieci i muszę najpierw nimi się zająć. Człowiek, który pracuje dla własnej rodziny, przestaje gadać takie farmazony o kochaniu całego świata, bo wie, że się tego nie da zrealizować. Więc zazwyczaj ci, którzy głoszą takie szlachetne, piękne hasła, być może bardziej opiekują się jakimiś rybkami czy żurawiami. No i zadałbym też pytanie, no też dzisiaj z jednym na Twitterze zacząłem krótko polemizować. Później się okazało, że to w ogóle jakiś chyba jest ateista czy antyklerykał. Ach, żałuję, że w ogóle wszedłem z nim w polemikę. Po raz kolejny Pismo Święte ma rację mówiąc, nie warto schodzić do poziomu tych, którzy niczego nie pojmują. Nazywa ich Biblia wręcz głupcami. No więc ktoś, kto zaczął mnie przedrzeźniać, mówiąc, no i tak, przecież Jezus głosi miłość do wszystkich.
Więc odpowiedziałem, jeszcze nie wiedząc, z kim mam do czynienia, no tak, jeżeli nie istnieje Ordo Caritatis, to bardzo proszę przypadkowe dziecko wybrać na ulicy i zaczynać, i zacząć je material-, materialnie, edukacyjnie utrzymywać, tak jakby to była twoja własna córka czy syn. Zrobisz tak, mądralo? No pewnie, że nie zrobisz. Bo wszyscy na podstawie prawa naturalnego mają normalne odruchy, że ja pomagam ofiarom, datkami, jałmużnom, ludziom obcym. Przecież to jest obecne w katolicyzmie, ale jednocześnie przypadkowych dzieci nie traktuję, jakby to byli moi synowie czy córki. I dodałem jeszcze pytanie, a kobietę przypadkową będziesz kochał tak jak własną żonę? Czy to jest w ogóle logiczne? Przecież prawo naturalne, które stworzył Pan Bóg, jednocześnie jest prawem wpisanym w nasz umysł i serce. Ordo Caritatis właśnie do tego się odwołuje. Ale jeden z profesorów dominikanów zauważył ze Stanów Zjednoczonych, że szczególnie protestanci mają kłopot z Ordo Caritatis, dlatego że ona mówi o hierarchii kochania. A człowiek, który odrzuca hierarchię, który jej nie pojmuje, dla którego nie ma dzisiaj autorytetów, nie zrozumie pewnego porządku, jaki, jaki musi zaistnieć w miłości, żeby to wszystko miało ręce i nogi. Nie dość na tym, że wczoraj wrzuciłem ten odcinek YouTube'owy, to dzisiaj dowiedziałem się, czytając i przeglądając różne wiadomości, że Unia Europejska chce wręcz narzucić każdemu państwu w ramach Unii Europejskiej, żeby dany kraj przyjmował, zdaje się, kilkaset tysięcy czy sto tysięcy migrantów na swoje terytorium. I to się dzieje po latach na przykład zohydzania nam historii Kościoła, która była w wielu przypadkach bardzo mądra. Na przykład zohydzono nam wątek krucjat. Zohydzono nam wyprawy krzyżowe, definiując je, jakby to były jedynie jakieś wojny religijne, jakby chrześcijanie stracili jakiś rozsądek i zaprzeczyli prawdom ewangelicznym. Celowo zmieszano z błotem to, w jaki sposób doktryna katolicka formułowała na przykład ochronę tego, co jest chrześcijańskie, albo obronę przed cywilizacjami, które na początku się do nas uśmiechają, potrafią nas klepać po ramieniu, a w ostateczności, gdy rosną w siłę, rozkładają chrześcijaństwo od środka, będąc koniami trojańskimi. I przez to, jaka jest historia, doktryna katolicka wykształciła na przykład myślenie o obronie koniecznej, wykształciła doktrynę o tym, że należy walczyć o to, co szlachetne, myśląc oczywiście w ordo caritatis, o tych, którzy są nam najbliżsi. No, mogę jeszcze dorzucić taki element. Chcesz pomagać całemu światu. Nie zrobisz tego, jeżeli nie będziesz logicznie kochał.
Jeżeli nie będziesz zajmował się najpierw dziećmi, rodziną, to nie będzie rozkwitała gospodarka. A jak rozkwita gospodarka, dzięki temu, że się zajmujesz najpierw najbliższymi, to będziesz mógł pomóc obcym. Ale jeżeli ja wpuszczę każdego bez kontroli do mojego domu i stracę własną tożsamość, to po latach się okaże, że nawet nie mam z czego pomóc. A ten ktoś może rozłożyć moją kulturę i cywilizację, jeżeli będę tego gościa traktował tak, jakby mu się wszystko należało. No przecież to tak nie działa. Oczywiście brakiem miłości jest to, jeżeli mojemu sąsiadowi spali się dom, a ja, a ja nie kiwnę palcem, niczego nie zrobię, nie zainteresuję się pomocą dla niego albo nie przyjmę go pod swój dach, przynajmniej na pierwsze dni, w tym czasie, w którym on nie będzie miał gdzie zamieszkać. To jest miłość logiczna. Ale miłością logiczną nie będzie sytuacja, w której mój sąsiad tak się będzie rozgosz, rozgaszczał, nie wiem, jakie to słowa użyć, ale wiecie, o co chodzi. W moim mieszkaniu, że będzie mówił, ten obraz mi się nie podoba, tutaj złe pożywienie kupujesz, a w ogóle ten krzyż zdejmij, a teraz będziesz się modlił tak, jak ja się modlę. No przecież Ordo Caritatis to jest myślenie rozumne. I jeszcze jedną rzecz muszę dorzucić. I na stronach amerykańskich, szczególnie protestanci, ale też protestantyzujący katolicy. No tak, takich jest wielu. Dzisiaj jeden z księży na swoim profilu twitterowym, czyli X-ie, wrzucił zdanie nowy biskup w Katowicach. No, trochę tak prowokując, no bo Katowice jako diecezja katolicka czeka na nowego metropolitę, ale okazuje się, że zdjęcie było z jakiegoś kościoła ewangelickiego. Ja mu zadałem pytanie, no słuchaj, jako prezbiter katolicki się wypowiadasz. Ja rozumiem ekumenizm, dążenie do jedności, ale nie ma ekumenizmu bez, bez zaprzeczania własnej tożsamości. W tym świecie wszystko już jest tak zredefiniowane i to jest problem Kościoła katolickiego. Jeżeli jesteś mężczyzną, ale uważasz się za kobietę, to mam nazywać cię kobietą. No i właśnie ta redefinicja, nawet w prawie naturalnym, doprowadza do tego, że w języku eklezjalnym mam jako katolik nazywać biskupem kogoś, kto nim nie jest, więc zadałem mu pytanie. Nowy biskup w Katowicach, ale według doktryny katolickiej? Bo ja jako katolik nie mogę powiedzieć, że to jest biskup. On nie ma ważnych święceń. W dialogu ekumenicznym mogę go traktować jako kogoś, kto jest pasterzem dla tej gminy chrześcijańskiej, ale biskup to jest ktoś, kto ma ważne święcenia. I niestety i protestanci, i katolicy, którzy zapominają o tym, czym jest katolicyzm, albo go nie rozumieją, nie znają nauki katolickiej, czyli sami protestantyzują, potrafią napisać wobec Ordo Caritatis, ale Ewangelia mówi o czymś innym. Nie, no można się załamać, nie, naprawdę można się załamać. Jak ktoś czyta Ewangelię wybiórczo, Bez znajomości tego, jak działa Duch Święty w Kościele, jak On pozwala interpretować Słowo Boże, żeby ono było racjonalne, to dochodzi do takich absurd, absurdalnych stwierdzeń. Rozumiem niektórych protestantów, którzy są tak wychowani, że sola scriptura, ale katolik wie, że objawieniem Bożym jest nie sam tekst Pisma Świętego, ale również to, co jest między wierszami, tradycja z dużej czy z wielkiej litery, ciągle zapominam. Jak mogą to katolicy pisać? I oczywiście przypowieść o miłosiernym Samarytaninie. Jakby ją porządnie, egzegetycznie rozłożyć, to nie wyjdą takie wnioski, jakie wychodzą w tych farmazonach pisanych przez tych, którzy zaprzeczają Ordo Caritatis. Kto jest moim bliźnim? Zadaje pytanie Pan Jezus. A odpowiada na nie tak ostatecznie? Człowiek musi się między wierszami domyśleć, kto jest moim bliźnim. A kontekst tej przypowieści jest taki, że pewna nacja, grupa religijna miała olbrzymią nienawiść do Samarytan, olbrzymią nienawiść. I ta nienawiść zaślepia ludzi. I wtedy, kiedy ten drugi człowiek, którego ja nienawidzę, cierpi, ja mu nie pomagam, to znaczy, że nie jestem bliźnim. Przypowieść o miłosiernym Samarytaninie mówi, masz być człowiekiem, który po pierwsze nie jest ślepy z powodu nienawiści, ale po drugie pomaga takiemu człowiekowi, który, no, który nie jest z tobą związany. Ale pytanie jest takie, jak pomagać? Ponieważ dzisiaj w Kościele próbuje nam się wmówić, że jedyną miłością, jedynym okazywaniem pomocy jest to, że my zaczniemy myśleć jak lewica o tych, którzy są obcymi. No tak, ale ci, którzy właśnie tak gadają, cofam się do tego, co mówiłem parę minut temu. W praktyce są tchórzami. Sami nigdy domu dla obcych nie otworzą. A szczególnie czas C dziewiętnaście pokazał, że to są ludzie, którzy potrafią stygmatyzować, obrażać tych, którzy mają nieco inne spojrzenie na ten czas C dziewiętnaście niż oni. Zabarykadowani, nie wpuszczali nikogo, ale teraz oczywiście ochoczo głoszą, jak należy myśleć. Jeszcze raz, przypowieść o miłosiernym Samarytaninie mówi rzeczywiście o miłości, o tym, żeby nikim nie gardził, ale nie mówi o tym, że mam być ślepy w pomaganiu. Czy ktoś, kto do mnie wchodzi i okazuje brak szacunku do mojej rodziny, zaczyna być niebezpieczny dla moich dzieci, dla moich rodziców, dla mojego małżonka, ma być tym, komu mam dalej pomagać? A święty Paweł, który potrafi imiennie wskazywać w swoich listach tych, którzy byli wrogami Słowa Bożego, to zachowuje się jak miłosierny Samarytanin, czy nie? A przypomnę to, co mówiłem też w ostatnim odcinku YouTube'owym, do którego odsyłam. A święty Józef, zamiast ratować inne dzieci, bierze Jezusa, matkę i ucieka do Egiptu, zamiast otwierać się na innych.
Właśnie nie rozumieją tej przypowieści o miłosiernym Samarytaninie, którą chętnie kiedyś w przyszłości rozdrobnię na poszczególne fragmenty, bo się okazuje, że w porządnej egzegezie i kapłan, i lewita też mogli okazać dobro, zachowując posłuszeństwo swojemu powołaniu. To jest dość skomplikowane, dobrze mnie zrozumiejcie, robię wielki skrót, bo może się okazać, że porządnie, egzegetycznie studiując tę przypowieść, bliźnim jest i obcy, i kapłan, i lewita. To jest możliwe, że być może tych trzech daje jednego człowieka, który jest bliźnim. Ale bliźnim no jest kto? Ten, który, który mną gardzi, moją religią, moim wyznaniem? No nie jest bliźnim. I o tym też mówi ta przypowieść. Oczywiście część środowiska mówi, ale Jezus uczy jakiej miłości? Głupkowatej, ślepej, naiwnej? No tacy mądrzy jesteście. No to bardzo proszę w praktyce mi pokazać, że, i jeszcze raz wracam, tą przypadkową kobietę traktuj jak była twoją żoną i drugą też. A w ogóle możesz mnie potraktować jak swojego ojca, nie wiem, albo brata, który potrzebuje pieniędzy. Bardzo proszę, co miesiąc przysyłaj mi pieniądze, jak jesteś taki mądry. Jak nie istnieje Ordo Caritatis, to wszystko się rozłazi. To tak w wielkim skrócie, można o tym jeszcze gadać godzinami, ale ostatecznie przez wieki było wszystko uporządkowane. Przez wieki potrafiliśmy bronić własnej tożsamości. A teraz próbuje nam się wmówić absurdalne pojęcie miłosierdzia Bożego. Absurdalne. I tak nie wszystko powiedziałem, co miałem. Niech Pan Bóg was błogosławi. Ojciec i Syn i Duch Święty. A jeszcze jedna rzecz. Wielu zadało pytanie, a jak mam podchodzić do rodziny Ulmów? Skomplikowana sprawa. W skrócie powiem, że ja wierzę przecież, że oni są zbawieni. Okazali pewien heroizm, ale niekoniecznie przy każdej beatyfikacji widzę, widzę rzecz do naśladowania, bo można było zrobić inaczej. Ale to też w wielkim skrócie, być może będzie trzeba się zająć tym wątkiem innym razem. Z Bogiem.